Cześć, skarbie. Uhuhuhu. Witam serdecznie, proszę Państwa. Przed nami trzecia część, przedostatnia część naszej dzisiejszej relacji w ramach drużynowego turnieju Polski. No cóż, moi drodzy, przed nami kontynuacja serii próbnej, a potem już rozpoczniemy dzisiejsze zawody, które rozstrzygną niejako być może już dzisiaj, kto ten turniej będzie w stanie wygrać. Na razie seria próbna pod dyktando Norwegii i Polski. Reszta ekip próbuje, ale nie zawsze im się udaje. Przed nami grupa trzecia serii próbnej. Na razie najgorsza ekipa Szwajcarzy, zwłaszcza po wpadce Dominika Petera w pierwszej grupie. Grupę trzecią rozpoczynają oczywiście Rosjanie i mają pierwszy przebłysk. Michał Maksimoczkin tutaj pod rekord skoczni prawie podleciał. 264 metry. Noty dziewiętnastki. Rosja na razie oczywiście prowadzi. To jest taka odpowiedź na próbę Matthewsa Kupa w grupie drugiej. No bo teraz ekipa Francji i Kanady może mieć problem z pokonaniem Rosji. Mackenzie Boyd-Clowes musi mieć 250 metrów ponad uzyskane, a tej odległości będzie brakować, czyli znowu Rosja będzie górą. Mackenzie 225 metrów. Noty średnio osiemnastki, miejsce drugie. Ponad 30 punktów na korzyść Rosji. Drużyna Polski. Jakub Wolny. 222 metry, mniej więcej tyle potrzebuje Kuba, żeby Polska była na prowadzeniu. Kuba ma problem, tak jak to było na dużym obiekcie w serii próbnej, ale <laughs> proszę zobaczyć, w drugiej fazie odrodził się. 264,5 metra, fantastycznie. Noty 19, 19,5. No i nie było co zbierać w tej drugiej fazie po prostu. Zrobił, co do niego należało. Polska nokautuje teraz Rosję na ponad 50 punktów. Ta przewaga już była tego rozmiaru, natomiast Kubie udało się ją po prostu utrzymać. Austria. Clemens Leitner. No, Austria bez szans by nas wyprzedzić oczywiście, ale może utrzymać do nas dystans. Clemens Leitner to zrobi, mniej więcej. Uzyskuje 259 metrów. Noty po 19,5. No, Austria 13 punktów przed Rosją, do nas tracą Austriacy 40 punktów. 48. Teraz Kazachowie ze Estończykami, którzy walczą z Finlandią o szóste miejsce w tej serii próbnej. Artti Aigro. No, podejmuje trochę ryzykowną walkę, ale, no właśnie. Aigro 272,5 metra. No tu 19, 19,5. Aigro ma teraz drugą notę. Wyszło od Graneruda nieznacznie. O pół punktu. Drużyna wyprzedziła ekipę Francji i Kanady.
W ten sposób. No i Norwegia, która walczy o utrzymanie prowadzenia. Nie będzie to proste, bo Kuba Wolny pokazał pazur. Robert Johansson może tego pazura nie mieć, zwłaszcza że ostatnio miał kryzys, jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata. No właśnie. Johansson 229,5 metra, za blisko. Noty dobre, ale brakuje metrów. Norwegia tuż przed ekipą Austrii, a Polska wyraźnie na prowadzeniu. Także Polska będzie liderem po trzech grupach serii próbnej. Finlandia i Szwajcaria pozostały nam w tej grupie. Najpierw Finowie. Janne Happonen, który się pilnuje w tej serii próbnej. Proszę zobaczyć, walczy, walczy, walczy i już po rekordzie Dawida. 279,5 metra. Nowy rekord skoczni. I kolejny, który będziemy musieli zapisać oczywiście. A więc proszę Państwa, no, rekord Dawida przetrwał tylko kilka minut. Tak to można podsumować. Vellingrad 300 metrów. Rozmiar skoczni 279,5 metra. Nowy rekord skoczni. O 3 metry poprawiony rekord Dawida. No i Dawid nie wygra serii próbnej indywidualnie, bo już go wyprzedzi Happonen. Bo on też uzyskał wysokie noty za ten lot. A jednak zyskał 3 metry nad Dawidem. A więc nowy rekordzista obiektu Janne Happonen, legenda fińskich skoków, który notabene na Mistrzostwach Świata sobie tak dobrze nie radzi. Z drużyną tutaj walczy o zwycięstwo w całym turnieju, a indywidualnie jeśli chodzi o Mistrzostwa Świata na dużych skoczniach, tam już tak nie błyszczy. Noty dziewiętnastki. Finlandia robi duży krok do przodu oczywiście tym wynikiem. Jest przed Rosją nawet. A niewiele za Austrią i Norwegią. Finlandia włącza się do gry o podium w końcowej klasyfikacji serii próbnej. No i została nam Szwajcaria. 450 metrów potrzebne do objęcia prowadzenia. Tyle potrzebuje skoczyć Luka Egloff, żeby Szwajcaria mogła dokonać cudu i wyprzedzić Polskę. A on osiąga nic praktycznie. Proszę zobaczyć. Luka Egloff pogubiony, 189,5 metra. I Szwajcaria już jest pewna tego, że zajmie ostatnie miejsce w serii próbnej. Ma zbyt dużo straty do siódmej ekipy Francji i Kanady. Ta strata wynosi 225 punktów. Więcej niż osiągnął Janne Happonen za swój rekordowy lot. Tak to wygląda. Czyli Szwajcaria na pewno w serii próbnej zacznie najgorzej jak może. Od ostatniego miejsca. Polska prowadzi po trzech grupach. Na drugim miejscu Norwegia, potem Austria, potem Finlandia, Rosja, Kazachowie z Estończykami, Francja z Kanadą i Szwajcaria. Tak to w tym momencie wygląda. Polacy ewidentnie gdzie będą starali się przynajmniej powalczyć o podium. Przynajmniej tak wynika nam na razie z prognoz serii próbnej. Drużyna Rosji, proszę Państwa. I wpadka Sandrejewa na zakończenie. No to ciekawe, gdzie Rosja skończy serię próbną. Skoro taki wynik Sandrejewa tylko 159 metrów.
Czy to oznacza, że Rosja skończy na miejscu siódmym serii próbną? O, to jest pytanie. No i chyba tak, bo Leroy potrzebuje 190 metrów, by zepchnąć Rosję na siódme miejsce. Wszystko zależy od próby Leroyda, a Leroy będzie miał 200-metrowy lot, czyli ekipa Francji i Kanady wygra tę walkę, ale tylko 202,5 metra Leroyda. Nie zachwycił Leroy, ale drużyna pokona Rosję o prawie 19 punktów. No i Kamil Stoch. Kamil bez wpadką mógłby dać nam prowadzenie, bo wystarczyło mu 133 metry, by Polska zajęła w serii próbnej co najmniej piąte miejsce. Kamil ma kłopoty, to już widzimy. Jak każdy w tej grupie. Kamil tylko 166 metrów. Noty dziewiętnastki, zobaczymy, co pokażą rywale. Polska prowadzi, więc na pewno mamy no, co najmniej te miejsce pocieszenia takie w czołowej piątce. Możemy nie wygrać serii próbnej, ale będziemy w czołówce. I to cieszy. Drużyna Austrii, Daniel Huber. No poradził sobie. Poradził sobie, ale też tak niespecjalnie błyskotliwie. 222 metry. Noty dziewiętnastki. Austria przed Polską. No ale to było pewne po wpadce Kamila. Teraz Kazachowie ze Estończykami im będzie trudniej o taki scenariusz, żeby pokonać Polskę. Sabir Muminow walczy. Walczy, ale chyba będzie miejsce trzecie dla drużyny. Zobaczmy. No tak, 221 metrów. Noty 19, 19,5. Miejsce trzecie. 10 punktów wtedy do Polski. Polska będzie co najmniej czwarta w serii próbnej. Austria co najmniej trzecia. No teraz Norwegowie. Anders Fannemel. 223 metry do objęcia prowadzenia potrzebne. Czy Fannemel da radę? Chyba nie. Jeszcze gorsza wpadka niż Kamila. A więc także Norwegowie tutaj mają swój gorszy moment. 107 metrów, nota zerowa nawet za ten wynik. No i Norwegia spadnie wyraźnie w serii próbnej, bo pokona tylko Szwajcarów. Norwegia. No, wiele się zmieniło w tej ostatniej grupie, jak się okazuje. Teraz Finlandia, która ma szansę wygrać serię próbną. Janne Ahonen. Czy da radę, żeby Finlandia z siódmego miejsca ostatecznie na pierwsze się przedostała? Chyba tak! Chyba tak! Tak jest! 252 metry Jana Ahonena. Noty 19. Finlandia wygra serię próbną, proszę Państwa. No niesamowite. Niesamowite rzeczy. Wpadka Polaków i takie przetasowania. Finlandia, Austria, Polska. Taka będzie trójka serii próbnej. No i została Szwajcaria, która skończy serię próbną na przeciwnym biegunie, na ostatnim miejscu. Simon Ammann. Zobaczymy, czy chociaż on zaprezentuje się solidnie. No częściowo na pewno, bo to będzie jedna z lepszych prób w tej grupie.
Będzie to próba taka 200, no widzimy 240 metrów. Wysokie noty jak na taką próbę. No i Szwajcaria kończy ostatnia, ale Simon Ammann 12 indywidualnie akurat. A więc Finlandia wygrywa serię próbną, dość niespodziewanie, ale zasłużenie oczywiście, bo poza pierwszą grupą potem już tylko walczyli Finowie. I walczyli do końca, bo trzech zawodników w dziesiątce kończyło serię próbną. Austria druga, trzecia Polska. Czwarte miejsce Kazachowie ze Estończykami, potem Francja z Kanadą, Rosja, Norwegia i Szwajcaria. Dziwne wyniki, zobaczymy, co będzie w konkursie. Finlandia górą i tak, indywidualnie 27 dopiero Asikainen, ale potem 10 Ahonen, 9 Harri Olli i pierwszy Janne Haapanen. W ekipie Austrii 21 Huber, 14 Martin Koch, 11 Jan Hörl, 8 Leitner. W drużynie Polski 29 Kamil Stoch, 17 Piotr Żyła, 5 Kuba Wolny, 2 Dawid Kubacki. Ekipa Kazachów i Estończyków. 25 Siergiej Tkaczenko, 22 Muminow, 16 Karel Nurmsalu i trzecie miejsce Artiego Aigro. Także czołowa trójka już nam znana. Pierwszy Haapanen, drugi Dawid Kubacki, trzeci Artti Aigro. Potem ekipa Francji i Kanady. Tutaj 26 Leroy, 24 Chapuis, 20 Mackenzie Boyd-Clowes i piąty wynik Matthew Soukupa. W ekipie Rosji 30 Sandrejew, 19 Wasiliew, 15 Hazetinow, 7 Maksimoczkin. U Norwegów 31 Fannemel, ex aequo z Dominikiem Peterem, bo obaj dostali notę zerową. 18 Johansson, 13 Willumstad, 4 Granerud. No i w ekipie Szwajcarii Dominik Peter wiemy gdzie, potem 28 Luka Egloff, 23 Kilian Peier i 12 jedyny pozytywny wynik w drużynie Simon Ammann na 12 miejscu. Tak wyglądają wyniki serii próbnej, proszę Państwa. Zobaczymy, co będzie w konkursie. Mamy nadzieję, że nasi zawodnicy powalczą o to podium. Z jakim skutkiem zobaczymy. To nie jest łatwa skocznia, co pokazała ostatnia grupa tutaj zwłaszcza. Prawda? No i ten początek, gdzie Szwajcarzy i Finowie byli w opałach. Trzeba to przyznać. No zobaczymy, co będzie w konkursie się działo, bo tutaj naprawdę może się jeszcze wiele, wiele zdarzyć. Także bądźcie z nami. Zaczynamy. Zaczynamy te wielkie emocje. 40 minut rywalizacji przed nami. Pierwszą grupę rozpoczyna oczywiście drużyna Rosji. Dmitrij Wasiliew. No i tutaj mocno otwarcie Rosjan, ale tak jak to było w serii próbnej, tylko jeszcze w lepszym stylu. 257,5 metra. Kapitalne noty i Rosja zaczyna z wysokiego C. Jak się można było spodziewać, oni to walczą o każdy punkt już teraz. Ekipa Francji i Kanady. Roman Lamy-Chappuis gorzej. Dużo gorzej. Znaczy dużo gorzej to może nie, bo w drugiej fazie się wyratuje trochę, ale to będzie jednak 235,5 metra, bliżej. Noty 19, 19,5. Ekipa traci do Rosji prawie 28 punktów. 27,9. I teraz Piotr Żyła.
No liczymy na Piotrka oczywiście, że tutaj pokaże kunszt lotnika. Ale czy tak będzie już w pierwszej serii? Częściowo na pewno, bo to będzie dobra próba Piotrka, ale będzie miejsce za Rosją. 245 metrów. No jest to wynik w serii próbnej. Noty po 19,5 od wszystkich sędziów. Francja, Polska, Finlandia, Włochy, Japonia. Takie nacje sędziują. Proszę Państwa, Polska na drugim miejscu, do Rosji tracimy 15,5 punktu. 12 punktów mamy przewagi nad ekipą Francji i Kanady. Teraz Austriacy. Jan Herl. No, w serii próbnej miał najwyższą notę w grupie. Jak pamiętamy, Austria była pierwszym liderem serii próbnej. Teraz Jan Herl. No, poziom jakiś tam trzyma, bo to jest 246,5 metra. Austria tuż przed Polską. Nieznacznie, ale jednak. Noty wysokie. Austria jednak tylko przewaga 2,3 punktu. Traci drużyna Austrii do Rosji 13 punktów i 0,2. Kazachowie z Estończykami. Siergiej Tkaczenko. No, kłopoty będą. To już widać tutaj to samo co w serii próbnej. Zbyt agresywnie. 205 metrów. I duże straty punktowe. Niestety. Norwegia, która może to wykorzystać już w pierwszej grupie. Widik Wirumstadt. No, oczywiście, bo wykorzysta, bo to będzie dłuższy lot chyba. Chyba, bo ta pierwsza faza taka była oszukańcza. No i widzimy, odleciał troszkę tutaj Norweg. 247 metrów. No tu 19, 19,5, minimalnie trzecie miejsce, tuż za Austrią. 0,4 punktu straty. Finlandia. Lauri Asikainen, który no, nie był jasną postacią w drużynie w serii próbnej. Teraz troszkę lepiej to będzie wyglądać, ale też szału nie będzie. Asikainen ma problem z tą skocznią, jak się okazuje. Teraz osiąga tylko 214 metrów. Noty 3 dwudziestki, 2,19,5. No ale brakuje tych metrów tutaj, prawda? Drużyna pokonuje tylko Kazachów i Estończyków. Jest poprawa, ale zbyt mała, by cokolwiek tutaj drużyna mogła na razie zbudować. Szwajcaria. Dominik Peter, no noty zerowej już nie będzie. I Szwajcaria będzie przed Finlandią po pierwszej grupie. Dominik Peter 247,5 metra. Noty 19, 19,5. Szwajcaria jest trzecia. Minimalnie przed Norwegią, minimalnie za Austrią. Ciaśniutko w czołówce między drugim a piątym miejscem. Polska traci tylko 2,3 do drugiej Austrii. Prowadzi sensacyjnie Rosja. Potem Austria, Szwajcaria, Norwegia, Polska, Francja z Kanadą, Finlandia i Kazachowie ze Estończykami. Tak prezentuje się pierwsza grupa. Wszyscy uzyskali noty powyżej 100 punktów. Każdy przekroczył 200 metrów. Z różnym skutkiem, no bo jedni wyraźnie 200 metrów przekroczyli, drudzy niekoniecznie.
Tak to na razie wygląda, proszę Państwa. Przed nami grupa druga, która będzie starała się to korygować. Drużyna Rosji i Mir Hazetinow. Trudne zadanie Hazetinowa, bo trzeba Rosję utrzymać na prowadzeniu. Ale Hazetinow prezentuje się w miarę dobrze. 241,5 metra. Nie zawiódł za bardzo. No to 19, 19,5. Rosja na razie prowadzi. Zobaczymy, gdzie ich to zaprowadzi. Teraz ekipa Francji i Kanady. Matthew Soukup. No trzeba naprawdę się wysilić, tak jak to zrobił w serii próbnej co najmniej, ale nie będzie tej odległości, bo Soukup popełnia błąd na progu. No i w efekcie będzie odległość króciutka. 208,5 metra ledwie. No te osiemnastki i to do Rosji gigantycznie rośnie. Drużyna Polski. Dawid Kubacki. No zobaczymy. Polska piąta po pierwszej grupie. Teraz bardzo ważny wynik Dawida, bo jesteśmy w ścisłej czołówce i tutaj każdy metr będzie miał znaczenie. A Dawid osiąga teraz no wynik słabszy niż w serii próbnej, co prawda, ale 240 metrów daje Polsce bezpieczne drugie miejsce w tym momencie. No typu 19,5. Polska traci do Rosji niespełna 17 punktów. Trzymamy kontakt z Rosją, jeśli chodzi o straty punktowe. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dalszej części rywalizacji. Austria. Martin Koch. Austria była tuż przed Polską, także nie wiadomo, czy teraz Martin Koch da radę, chociaż da radę, da radę. Da radę Austriak. 245 metrów. No typu 19,5. Austria przed Polską już o 8 punktów. Troszkę ta przewaga wzrosła. Ale wciąż jest w zasięgu, bo to jest mamuci obiekt. Tutaj takie różnice nie będą miały większego znaczenia w dłuższej perspektywie. Kazachowie ze Estończykami, Karel Nursalu, przełamanie. Drużyna chyba wyprzedzi ekipę Francji i Kanady, albo i nie. 254 metry, noty 19, 19,5. Drużyna o 20 punktów wyprzedziła drużynę Francji i Kanady. A więc mamy tę zmianę w klasyfikacji. Teraz Norwegia. <clears throat> Halvor Egner Granerud. Gdzie Granerud wyląduje? No daleki lot będzie. Ale na ile wystarczy tutaj? Miejsce trzecie? Tak. 242,5 metra. Noty 19, 19,5. Norwegia trzecia przed Polską o 4,4 punktu. Finowie. W drużynie Finów siódme miejsce było w pierwszej grupie po słabszym występie Asikainena. Harri Olli niestety niewiele lepiej tutaj będzie mógł się wysłowić. 241,5. To jest przełamanie, ale niewiele dające. Noty po 19,5. Drużyna minimalnie jest przed Kazachami i Estończykami, więc przesunie się z siódmego na szóste miejsce. Ale straty do podium będą spore. Co najmniej 400-punktowe. Została Szwajcaria, która miała trzecie miejsce po pierwszej grupie. Kian Paje, proszę Państwa. No i zobaczymy. Kian Paje będzie walczył o każdy metr tutaj. No i Szwajcaria będzie na prowadzeniu. To już jest pewne, bo Pajer wyraźnie przekroczył linię dającą prowadzenie. 268,5 metra. Noty 19, 18,5. Szwajcaria na pierwszym miejscu. Piąty Dominik Peter, pierwszy Kian Pajer. Takie wyniki indywidualne. Szwajcaria wysuwa się na czoło. Niemal 17 punktów przed Rosją. Szwajcaria, Rosja, Austria. Taka czołowa trójka po dwóch grupach konkursu. Potem Norwegia, Polska na piątym miejscu, następnie Finlandia, Kazachowie z Estończykami i ekipa Francji i Kanady. Na szczęście Polska wciąż w czołówce i to się na nas liczy na ten moment najbardziej. Przed nami grupa trzecia tej pierwszej serii konkursowej, a więc Michał Maksimoczkin, proszę Państwa. No i zobaczmy, czy Maksimoczkin pokaże siłę. No częściowo pokazał, bo to dobry wynik Rosjanina. 248 metrów. Noty po 19,5 punktu. Rosja na razie będzie prowadzić. Tymczasem ekipa Francji i Kanady, no, która ma co odrabiać po tych dwóch grupach, ale niestety fatalny błąd popełnia Mackenzie Boyd-Klaus i drużyna traci skok. Tak można to powiedzieć. Mackenzie zerowa, no to no fatalnie. A więc ekipa Francji i Kanady pierwszą drużyną, która wypada z gry. O korzystny dzisiaj wynik. Drużyna Polski. Jakub Wolny. Polacy no, mają tutaj oczywiście walczyć, ale Kuba no nie wiadomo co to da. 235 metrów. No szału nie ma. No typu 19,5, ale tracimy do Rosji coraz więcej. Tracimy do Rosji teraz 32 punkty. Przed nami Austriacy. Clemens Leitner. Austria trzecia po dwóch grupach. Leitner będzie budował przewagę Austrii nad Polską. No i Austria będzie przed Rosją. 261 metrów. No odleciał a Leitner. No ty dziewiętnastki. Austria przed Rosją o 5,6 punktów w tym momencie. Tymczasem Kazachowie z Estończykami. Harti Aigro.
Artti Aigro, no tak sobie, trzeba to przyznać. 231,5 metra. Krytykowaliśmy Kubę Wolnego, będziemy krytykować też Artiego Aigro. 231,5, noty po 19,5 punktu, miejsce czwarte, jak widzimy. Prawie 40 punktów wtedy do Polski. Także miejsce Polski w czołowej piątce powinno być bezpieczne. Tak patrząc na tę sytuację. Norwegia. Robert Johansson. Norwegia czwarta. Była po dwóch grupach. Robert Johansson, bardzo ważny lot, ale ambitny lot. Norwegia będzie chyba przed Austrią jeszcze. 262,5, wysokie noty, jednak minimalnie lepsza Austria. Minimalnie, za chwilę to zobaczymy. Ta przewaga 0,1 punktu. Austria przed Norwegią. Polska traci coraz więcej do tych dwóch ekip niestety. Finlandia przed nami. Janne Haapanen. Bohater serii próbnej. Nowy rekordzista obiektu, ale tutaj o rekordzie mowy nie będzie. Będzie miał kłopot z metrami, ale poradzi sobie w drugiej fazie, na pocieszenie. 255 metrów. Zbliży się do nas Finlandia. Noty 18, 18,5. Finlandia pozostaje za Polską, ale traci do nas tylko 14 punktów. Straciła ponad 30. Także przebłysk Haapanena nie do końca tak błyskotliwy jak w serii próbnej, ale jednak. No i Szwajcarzy, którzy mają bronić pierwszego miejsca. Luka Egloff, 242 metry do prowadzenia. Luka Egloff, pamiętamy, w serii próbnej miał kłopot, żeby odlecieć. I teraz też to się pojawia. Szwajcaria traci prowadzenie. Luka Egloff 217 metrów. Noty 18, miejsce czwarte przed Polską. A więc Luka Egloff powiela błędy z serii próbnej, chociaż no i tak się zdarza. Austria, Norwegia, Rosja. Taka czołowa trójka po trzech grupach. Potem Szwajcaria, Polska, Finlandia, Kazachowie ze Estończykami i ekipa Francji i Kanady, która po trzeciej grupie przegrywa dzisiejszy konkurs. Rosja może do niej dużo odrobić dzisiaj. Tak na razie wygląda sytuacja. Za chwilę część ostatnia dzisiejszej naszej relacji.